Wszelki wypadek to jeszcze raz
Cześć Wam. No tutaj jest kawałeczek filmu, jak ja odpowietrzam calutki układ hamulcowy, dlatego że na wszystkich kołach były wymienione cały zestaw hamulców, nowe tarcze, nowe łożyska, nowe, no wszyściutko nowe razem z przewodami hamulcowymi, tymi elastycznymi.
wytrzę.
Twarde zostały, natomiast na sto procent są zapowietrzone, tak jak teraz tutaj widać.
Idę sobie teraz popompować.
Także ja zapraszam do oglądania dłuższego materiału.
Czy się wydobywają jakieś małe pęcherzyki? Nie wiem, czy widzicie. No to jest właśnie spowodowane tym, że się wymienia cały układ, tak? Także no kilkukrotnie trzeba będzie to powtórzyć. Eee, dobra, idę pompować.